No, witam wszystkich na moim kanale. Będziemy kontynuować tę grę i teraz będą tutoriale. To jest Jessadine. Wow! To jest honor spotykać się z tobą. Miałem nadzieję, że zostanę twoim instruktorem, zostanę wybrana na twojego instruktorkę. Zaraz to wszystko zacznie mieć sens. Dobra, czas zacząć twój trening. Chcesz zacząć twój trening? No tak, ale gdzie ja jestem? Jesteś w uniwersyteckiej stacji Biomate, która jest w systemie Void Starcross. Jesteśmy w systemie Void Starcross. Jeżeli wolisz, mogę ci wytłumaczyć na wszystko to, co ty przespałeś. Dobra, co się stało? Nie wiemy wszystkiego, ale to opowiem ci to, co wiemy. Wszyscy byliśmy na pokładzie Imperium do systemu, który nazwaliśmy Oaza. Nie wiemy, gdzie to jest, albo nawet co to Oaza jest, ale wiemy to. Wszystko coś się spieprzyło. <laughs> Rym, rym, Tymek, Tymek, rymek. Gdzie to jest tutaj? Co to jest Imperium? No, nie wiemy, gdzie dokładnie jest tutaj. Nikt nie wie, gdzie tak naprawdę jesteśmy. Nazwaliśmy to miejsce Astrox, a pamiętamy, że był wypadek i Imperium wyrzuciło wszystkich kryopodów, wszystkich ludzi z tego statku kosmicznego. Więc po prostu tak przypadkowo miejsce w kosmosie. A technicznie nie wiemy, gdzie my jesteśmy. Ale większość ludzi ma to gdzieś. Jeżeli chodzi o Imperium, to powiem ci tak. Imperium to był statek kolonizacyjny, który transportował nas 200 lat świetlnych do oazy. No to co się stało z Imperium? Nie wiemy. Mamy parę teorii konspiracyjnych, od przybyszów kosmicznych do sabotażu. Jest jeszcze jedna bardzo głupia teoria, którą wam nie powiem. Ale wygląda na to, że jesteśmy tutaj sami w tym przestrzeni kosmicznej. Ale wszystko jest dla nas możliwe. Jak długo spałem? A spałeś w twoim cryo evac, czyli w twoim podzie cały czas. Jesteś pierwszym refugee, którego widzieliśmy, którego widzimy od 70 lat. Ta stacja była spakowana z refugees. Ale moment, jestem od 7. Co? To jest crazy. No tak. Jesteś, możesz pochodzić, masz ten nowy statek, masz 55 tysięcy kredytów, a ta stacja procesowała dawniej 20-30 refugees dziennie, natomiast teraz ty jesteś sam. Zacznijmy trenować. Ok, tutorial. Możemy click and dragować wszystkie okienka. Nie przeczytałem jeszcze, że ta stacja, że ten świat istnieje 230 lat ponad. To skipowałem, bo złą opcję wybrałem, ale tak, myśmy spali 230 lat <laughs> w podzie. Więc możemy station panel tutaj jest, możemy różne opcje wybrać. Każda stacja ma serwisy, nie wszystkie stacje mają te same serwisy.
Pójdźmy do marketu i zobaczmy, co jest można kupić. I możemy kupić masę rzeczy. Wyposażenie do statku, amunicję oraz speki z EVE Online, blueprinty, które możemy produkować. Możemy tab, albo tutaj jest taki znaczek, możemy to nacisnąć i sobie to otworzyć. Otwórzmy to sobie. Możemy też sobie otworzyć tutaj misję. Żeby używać różnych rzeczy, potrzeba mieć skille. Na razie my mamy takie skille, ponieważ wybraliśmy tą fakcję i ten początkujący scenariusz, więc mamy 55 tysięcy, mamy 0 na 100 experience punktów, jesteśmy poziom pierwszy, mamy 14 skill punktów. A żeby nauczyć się skilli w uniwersytecie, trzeba mieć skill punkty, które zdobywamy, jak robimy level up, czyli zdobywamy poziomy w grze oraz wykonujemy misje. Dostajemy też medale za osiągnięcia i na przykład dostajemy też różne osiągnięcia. Są takie jak na przykład dużo zwiedzisz planet, czy dużo zwiedzisz tych systemów, czy dużo będziesz górnikiem, czy dużo bandytów zabijesz, to dostajesz, i to wszystko dostajesz skill punkty i nasza postać się staje coraz lepsza, coraz lepsza. Cargo Bay jest tutaj, to mamy w Cargo Bayu, mamy 32 wypełnione, mamy 444 miejsca. I mamy takie i takie rzeczy, o których zaraz powiem. Natomiast w garażu jest... Garaż to jest nasz statek kosmiczny i mamy wypełnione tutaj. Mamy basic laser, lekki basic, lekki laser, mamy basic taki sobie lekki górnik i mamy pasywny slot, który jest niewypełniony, bo to są mamy, ten statek ma dwie aktywne sloty i jeden pasywny. I są różne właśnie, to tutaj się, i to bardzo prosto się robi, po prostu się draguje te rzeczy tutaj, żeby je wypełnić, jakie kupimy, jeżeli mamy te skille. Statek ma też, jak widzimy, shield, czyli tarczę energetyczną, ma armor, czyli pancerz, ma energię, jaką używa i support, który jest nasze życie. O support zaraz powiem, o co będzie grane. A czy możemy zacząć budować naszą pierwszy rok? Może pokażę najpierw, jak to się robi. Więc możemy zdjąć na przykład i dać do cargo nasz Basic Light Laser i możemy dać drugiego minera. I teraz mamy statek, który ma dwa tutaj właśnie te miner, ale my tego nie zrobimy. My sobie damy jeden laser, jeden Jeden górnik, jeden laser do górnictwa. Ok, a zaczniemy tak, naszą pierwszą skałę zaczniemy tutaj sobie górnikować, wydobywać. Ok. Ok, więc dostaliśmy nową misję i tutaj się pokazała nowa misja. Pierwszy Adamite skałę trzeba w Void Starcrossie w tym systemie. Będziemy ją eksploatować. Ok. Undock. Jesteśmy teraz w systemie Void Starcross. Ta gra bardzo przypomina EVE, ponieważ ma bardzo przypominać EVE. Ok. Możemy ruszać tutaj, możemy zoomować out aż do mapy. A teraz szybko powiem o mapie. Mapa tu jest teraz fakcjami. Możemy dać też security, możemy też environment, który jest dobry dla nas, misje, które mamy, assets. Assets to są rzeczy, które przechowujemy na stacjach. Unexplored to są systemy, których my jeszcze nie byliśmy w nich. I bookmarki możemy sobie dać bookmarka. A mapa normalnie jest na fakcje. I teraz te fakcje to są Temple, Law. Widzimy tutaj Temple of Gates to jest nazwa systemu, natomiast na prawo od tego jest Temple, czyli Temple to jest religijna fakcja. Tu jest Law, czyli prawo. Tu jest Labor, czyli nasi, my jesteśmy Labor. Tu są piraci, tu są Alpha, Void Starcross, tu są Hunu, są Trade, czyli kapitaliści, a tu są też Alpha. Jak będziemy eksplorację prowadzić inne systemy, to się otworzy ta, zobaczymy, że fakcje mają parę systemów każda i jeżeli my jesteśmy z fakcji na przykład Labor, to w tej fakcji Labor będziemy mieli zniżki oraz będziemy mogli brać najemników i tak dalej, i tak dalej. Będziemy mieli lepsze ceny itp. Itp. Więc dobra. Ona mówi, żeby wziąć, to po prostu robimy myszką, kółkiem. Możemy też nacisnąć M, żeby pójść do mapy. Ok, więc jesteśmy tutaj. Naciśniemy tutaj T, albo możemy też wziąć tutaj. To wszystko lubię otworzyć na początku gry. To jest flota, której jeszcze nie mamy, ale będziemy mieli. Ok, więc teraz nacisnąć spację i trzeba znaleźć tą asteroida, którego mamy eksploatować. I każda quest w tej grze właśnie ma taki kolor sraczkowaty. I tego nie widać, jeżeli nie mamy spacji, bo spacja nam daje to, że skanujemy system. I teraz pokażę, jak się skanuje to. Więc takie krzyżyki, dwa krzyże złączone, to są stacje kosmiczne.
I teraz bardzo wolno skanujemy, ponieważ jesteś początkująca postać, nasz skill do skanowania jest bardzo słaby. Ok, to jest Proctor Center, to jest Adamite Ore, mi się włączyło, nieważne. Jak zeskanujemy taką rzecz, która jest ważna w tej grze, na przykład stacja, czy... Na razie stację, więc piup, tu jesteśmy, Biomate University. To możemy tutaj skliknąć i on zapamięta tutaj te miejsca ważne. A dlaczego to chcę powiedzieć? Ponieważ jeżeli weźmiemy sobie 4 skany i możemy mieć na razie tylko 4 targets, tylko 4 cele. Jak chcemy coś innego skanować, to mówimy, maksymalna ilość target jest włączona w komputerze. Więc musimy sobie tutaj wyłączyć je. Zaczniemy teraz skanować. A, stop. Nie chcemy żadnego autopilota, źle kliknąłem. Więc te miejsca tutaj, te krzyżyki to są stacje kosmiczne. Natomiast te miejsca takie tego koloru to są warp gate'y, czyli możemy się przedostawać do innych systemów. Jak widzimy, Void Starcross jest połączony z wieloma systemami i jak wyskanujesz sobie te gate'y, to tak samo działa, że komputer pamięta te miejsca. Ok. A i źle kliknąłem, ponieważ kliknąłem to, że sobie wyłączyłem jedno miejsce. <laughs> Jedną bazę, którą sobie bazę wyłączyłem. To nieważne, to później zeskanujemy to. Ale możemy pójść tutaj. Jak klikniemy na to, to też będziemy tutaj robili target tej. Możemy zacząć lecieć. Dwa razy klikniemy albo naciśniemy E. I wtedy ten statek zacznie lecieć do tego właśnie specjalnego ora, co mamy go wydobyć. Żeby przyspieszyć statek, możemy nacisnąć Shift i on wtedy będzie zżerał bardziej energii, ale zdecydowanie przyspieszy. Jak widzimy, lecimy 215% z tym boosterem. Jesteśmy na razie bardzo, bardzo wolni. To stację nie wyłączyliśmy. Jak naciśniemy coś źle, to ta gra jest po prostu no problem. Możemy zeskanować na nowo i jest cool. Dobra, zbliżamy się powoli, więc teraz sobie włączymy minera. I jak będziemy w zasięgu 500 i to się włączy, to on zacznie pracować. Na razie wybieramy 4, tylko to jest bardzo mało. Żeby grę przyspieszyć, możemy nacisnąć Escape i tu jest w Extra, możemy Game Speed dać i to ja teraz przyspieszę grę do 2,0, czemu nie? Żeby była szybciej. I tak jest, teraz bez żadnych podbijania skillów możemy szybciej sobie być górnikiem. Tak jest, ponieważ przyspieszyliśmy grę na 2 razy. Możemy maksymalnie chyba na 3 razy przyspieszyć. Teraz to sprawdzimy. Tak, na 3 razy, więc that's ok. Możemy też sprowadzić statek WASD. I my mamy tutaj tą wieżyczkę, więc nawet jak operujemy tym statkiem tutaj lecimy, to WASD, W do przodu, AD skręca, a S do tyłu daje. Ok. Więc jak będą do nas strzelać, taki trik jest, później wam pokażę, możemy orbitować tutaj tą asteroida i dookoła niego nasz statek prowadzić dookoła i wtedy mają problemy nas zastrzelić piraci i bandyci, chomy, gankerzy. Ok. Bla, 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 to wszystko, co wam powiedziałem, jest już zrobione. Do zobaczenia na stacji. Ok, ona powiedziała do zobaczenia na stacji. Biomate University mamy już wyskanowane, więc raz klikniemy. I teraz jak jesteśmy tutaj, to możemy albo nacisnąć E, albo dwa razy kliknąć i idziemy do niego. Żeby przyspieszyć, damy Shifta. I jak będzie 500, to powinniśmy się zbliżyć, ale dupa! Zatrzymajmy się, stop, stop, stop. Więc mamy tutaj symbol, który klikniemy i do tego symbolu jak klikniemy, to wejdziemy do stacji. Ale ja lubię sobie zrobić, żeby to było automatyczne. I teraz mamy tutaj Auto Warp. Jak klikniemy na to i zrobi się to zielone, to Auto Warp zrobi się to tak, że jak będziemy dochodzić do Warp Gate'u, do następnego systemu chcąc przejść, to automatycznie przejdziemy bez klikania. Tak samo tutaj, jak klikniemy Auto Dock, to on automatycznie się zadokuje. Ale ja chcę jeszcze coś innego pokazać. Jest tutaj taka opcja Auto Scan, pasywny scan.
I on teraz będzie skanował wszystko, co jest w zasięgu automatycznie. Bardzo, bardzo powoli na razie, ponieważ mamy beznadziejne te skille. <laughs> Jak będziemy blisko, no właśnie, on teraz bardzo wolno i te wszystkie tutaj ore, jak widzimy, to wszystko możemy zostać górnikiem. Ja nie lubię tej opcji. Ups. Ok. Więc jak jesteśmy tutaj, weźmiemy sobie na autodoku i jak widzimy, to ja nie lubię tej opcji, bo on skanuje wszystko dookoła i mamy tylko 4, więc jeżeli będziemy chcieli uciec z systemu, bo do nas strzelają, czy uciec do jakiejś warpgate'u, czy do jakiejś stacji, jak będziemy mieli 4 włączone targets, które będą jakieś śmiecie, jakieś asteroidy, to nie będziemy mogli uciec, ponieważ nie będzie mógł z tej stacji wziąć do target, żeby przez stację, do stacji dojść, zacumować, zadokować, czy przejść przez warpgate'a, trzeba ją mieć oczywiście w tutaj. Ok. Automatycznie wejdziemy. I teraz automatycznie wejdziemy. Tutorial pierwszy, dostaliśmy 31 500 kredytów i dostajemy jeden skill point. Science, czyli naukowcy. Momencik. Mieliśmy też Science, naukowcy, ta fakcja nas lubi, przecinek 0,1. I to mi zniknęło, ponieważ mamy 1500 kredytów, dostaliśmy medale, ponieważ gra nas prowadza, trzyma za rączkę. Dostaliśmy 12 skill pointów, 1500 kredytów, hurra! Dobra robota, bla bla bla. Dziękuję za twoją pomoc. I teraz mamy ten Adamite i możemy sobie wziąć, sprzedać ten Adamite tutaj. Po prostu jak klikniemy na market, możemy go po prostu dragować i to jest nasza pierwsza sprzedaż i dostaniemy 344 dolary. Natomiast my zrobimy coś takiego, że pójdziemy do refinerii i zobaczymy, włączymy to i w rafinerii, jak widzimy, rozkładamy wszystkie asteroidy, te rzeczy na części i zobaczymy, czy to będzie więcej pieniędzy niż na początku gry. Żeby działała rafineria, musi być w stacji, niestety. Możesz robić różne rzeczy tutaj, ale musi być w stacji. Więc weźmiemy to do naszego statku. I teraz zobaczymy, czy zarobimy więcej niż 344. Woda jest 169. To jest 93. A to jest hydrogen 211. Oczywiście tak, zarobiliśmy więcej rafinerii, więc opłaca się robić rafinerię na chyba większość, jeżeli nie wszystkie asteroidy.
Mimo że rafineria zabiera nam pieniądze tutaj. Jak działa rafineria, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, powinno tutaj nam zabrać pieniądze. Ok, więc zrobimy następną misję. A możemy pójść do uniwersytetu. A nie, do office'u, przepraszam. Offices. I tutaj mamy tutoriale, kamera, nawigację, life support. Life support jest bardzo ważne. Przeczytajmy to. Life support jest bardzo ważne. Naciśniemy klawisz K i słowo K ma tutaj life support, więc life support mamy na razie 0. Life support to jest wszystko to, co stwarza atmosferę i wszystko to, co stwarza, że możesz na twoim statku kosmicznym żyć. I mamy tutaj syntezowanie jedzenia, filtracja wody, regulacja termalna, czyli temperatura i waste management, czyli sranie, co zrobić z twoim gównem. I na początku gry gra nam dała od razu za darmo proteinkę bar, pierwsze żarcie oraz filtracja wody. I jak widzimy, podniosło się nam tutaj na 301. I to jest bardzo ważne, ponieważ różne systemy oddziałują różnie na nasz life support. I niektóre systemy są bardzo, bardzo niebezpieczne. I jak nie mamy bardzo niski life support, albo w ogóle go nie mamy, to mamy dosłownie parę sekund, gdzie możemy w danym systemie być, bo inaczej zginiemy. Więc life support jest jedną z najważniejszych rzeczy w tej grze. I on teraz mówi woda i tak dalej, i tak dalej. I dobry tutorial. To tutaj ja wam wytłumaczyłem, on nam wytłumaczył. To jest klawisz K. Tak naprawdę JKL operujemy. J to jest nasz statek kosmiczny i jakie mamy wyposażenie oraz jakie mamy tutaj statystyki tego statku. Nie mamy żadnych skillów na razie. K to jest właśnie bardzo ważny life support i L to jest nasz pilot, jakie mamy skille na razie. Okay? Tutaj mamy fakcje, jak nas lubią. Na razie znamy fakcję Science i Labor. Labor są bardzo przyjaźni, Science nasz też już troszeczkę polubili. Nie mamy misji. Mamy pierwszy medal. Assets, nie mamy nic, statystykę. Flota, nie mamy jeszcze żadnej floty i paski, gdzie będziemy mogli za darmo przez tollwaye, czyli autostrady płatne, <laughs> przechodzić. Tego jeszcze nie odkryłem w tej grze. Ok, bardzo długie wideo. W następnym wideo zrobimy następny tutorial, będzie tutorial combat, czyli walka oraz pokażę Wam inne fajne rzeczy w tej grze. Wszystkim mówię do zobaczenia.